Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na filmik z mierzeniem butów ze sklepu Answear. Tego sklepu jeszcze u mnie na kanale nie było. Mają bardzo duży wybór nie tylko butów, ale i ubrań. Niestety rozmiarów plus size na ten moment u nich nie ma, dlatego też niezbyt często u nich zamawiam. Właściwie to jest chyba mój pierwszy raz. Nie, kiedyś zamawiałam chyba dla mojego syna e, jakieś rzeczy właśnie jakieś firmowe. E, w każdym razie no mam nadzieję, że <laughs> w przyszłości pojawią się jakieś plus size rozmiary, jakieś większe rozmiary u nich. W ogóle to ostatnio wyczaiłam, że po sąsiedzku mają magazyn u nas na brzegach, więc tak jakby przesyłki przychodzą w takim tempie. Także dzisiaj będziemy mierzyć butki. Jak wiecie, ja jestem posiadaczką szerokiej stopy, nie dość, że szerokiej stopy, to jeszcze wysokiej w podbiciu, a na to wszystko mam również szeroką kostkę, więc e, dzisiaj będzie taki ultra ekstremalny test tych butów właśnie, no bo jeżeli, jeżeli te buty będą dobre na moją stopę, to wydaje mi się, że będą dobre na każdą. Więc zrobiłam takie no dosyć spore zamówionko, przed nami dziesięć par butów e, różnych, różnorakich, e, z wyprzedaży. No i dzisiaj postanowiłam też e, mówić wam ceny, bo tak stwierdziłam, że ja kupiłam na, na tej pierwszej wyprzedaży, więc może będziecie zainteresowane tą ceną, jaką ja zapłaciłam, ale jeżeli będziecie również zainteresowane tymi butami, to linki do nich zostawię wam na dole. Zerknijcie, bo być może ta wyprzedaż została pogłębiona, być może ceny poleciały w dół na łeb, na szyję i to jest bardzo możliwe, bo no, ceny w Answear na wyprzedaży były bardzo, bardzo fajne. Także zachęcam Was do zerkania na te buty, jeżeli Was zainteresują, no bo tak jak mówię, ja tutaj będę podawała cenę, ale cena może się oczywiście różnić, wiadomo. Zanim przejdziemy oczywiście do mierzenia tych butków, będziemy je mierzyć. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, jeśli takie filmiki Wam się również podobają na moim kanale. Wszystkie buty, które dzisiaj będę Wam pokazywała, mam w rozmiarze trzydzieści dziewięć. Już nie świrowałam z tymi rozmiarami, nie brałam nic w rozmiarze trzydzieści osiem. Stwierdziłam, że biorę wszystko w rozmiarze trzydzieści dziewięć i zobaczymy, jak się prezentują poszczególne rozmiarówki. Także tutaj będę zerkała sobie na te moje notatki odnośnie cen, odnośnie, yy, no, głównie odnośnie cen. I zaczniemy sobie od pierwszych butów. Pierwsze buty to są sneakersiki. Jak zwykle ja wam tutaj będę pokazywała po jednym, dobra? Bo naprawdę, e, <laughs> naprawdę mi będzie ciężko.
Takie. Zobaczcie tylko, jak one się prezentują. Panterkowe z czernią, z musztardą, z, takim, z takimi rudościami na naprawdę grubej podeszwie. Ta podeszwa jest tutaj jeszcze dodatkowo podwyższona taką jakby dodatkową gumą. Możecie zobaczyć, no ta, ta podeszwa rzeczywiście się prezentuje. Mam rozmiar trzydzieści dziewięć i one były w cenie czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, czyli za pięć dyszek takie sneakersiki. E, no ja ostatnio dużo... Dużo podszkalałam się, jeśli chodzi o modę, jeśli chodzi o sylwetki plus size i dużo osób, dużo stylistek wspominało o tym, że dziewczyny w większym rozmiarze powinny mieć duże buty, powinny mieć wielkie buty, powinny mieć buty szalone, e, buty, które zwracają uwagę. Możecie nawet e, wziąć za przykład Magdę Gessler. Ona ma zawsze pojechane buty na grubej platformie, więc ja stwierdziłam, że sobie takie pojechane buty właśnie pozamawiam. A że jestem fanką sneakersów, jestem fanką wygody, no to czemu nie? No i zobaczcie, jak one się prezentują. No to po prostu są szalone. Mamy tutaj markę Hailey's. E, nie wiem, co to za marka jest, w każdym razie e, jedna z tańszych na Answear. E, no i one są nawet całkiem wygodne, dobre na moją stopę, są takie, że ją po prostu okalają, idealnie dobrany rozmiar, wszystko jest jak najbardziej w punkt. Wspominałam wam, mam rozmiar trzydzieści dziewięć, więc e, ta rozmiarowa jest super. No zobaczcie, one takie troszeczkę jakby są poszerzane na dole, takie jakby są takie rozklapciałe, tak jakby po prostu trochę balenciaga, ba, balenciaga, <laughs> balenciagowe buty, coś w tym stylu, no pięknie się prezentują, no takie naprawdę masywne. Dajcie znać, co sądzicie. Panterkowe sneakersy na pewno zwróciły uwagę i na pewno będą zwracać uwagę na stopie, ale oto mam tutaj kolejne butki również w rozmiarze trzydzieści dziewięć. Jest to marka Trufle Collection i kosztowały trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. I zobaczcie, jak się prezentują. No po prostu przepiękny, no ten neon tu się odbija. Po prostu wy go tak nie zobaczycie, jak ja go widzę, bo od niego się odbijają tutaj lampy. I no po prostu jarzy po oczach. Białe z neonowym żółtym, również na grubej podeszwie, ale ta podeszwa już jest taka bardziej em, klasyczna, taka bardziej właśnie adidasowata, taka bardziej, e, no już taka nierozjeżdżająca się. Również są niesamowicie wygodne, również są niesamowicie miękkie. Tutaj jest taki mały minusik, że one są ciężkie. Że czuć, że jest tutaj kawał buta, czuć, że jest tutaj kawał podeszwy i po prostu no, na ręce czuć też e, No, czuć tą wagę, czuć, że, że są masywne, czuć, że są ciężkie w porównaniu do tamtych. Miałam je w ręce takie, no tamte to powiedziałabym są jak piórko, te są naprawdę ciężkie, no ale te kolory, no to połączenie kolorystyczne przecudowne. E, nie wiem, czy słyszałyście, ale neony będą nadal modne jesienią, ciekawe. Ciekawe, jak to zostanie zweryfikowane, także neonowe kolory również na jesień jak najbardziej na tak. Nie wiem, dziwna ta podeszwa dla mnie jest, taka troszeczkę upaprana. Nie wiem, czy ktoś w nich chodził, czy ona jest brudna. Tak wam tutaj e, przybliżę. Czy wy to widzicie? Czy ktoś w tym chodził? Czy ktoś to szurał? Czy po prostu ta podeszwa taka jest? No bo teraz coraz więcej jest tych butów, które, e, które jednak udają takie znoszone, udają takie vintage buty, które są właśnie e, utyrane. Także takie butki. Dajcie znać, jak wam się podobają. Oczywiście zaczynamy od sneakersów. e, Także przed nami jeszcze jedna para. Kolejne sneakersy przed nami. Mam nadzieję, że ten film dzisiaj nie będzie trwał e, godzinę. Jeśli będzie za długo, to na pewno zrobimy dwie części, także od razu wam mówię. Przed nami kolejne butki. Butki tym razem Big Stara. Takie całe białe, z taką jakby ala przezroczystą podeszwą, no ale to się śmiesznie prezentuje, śmiesznie to wygląda po prostu jak ten but e, okala dodatkowo taka półprzeźroczysta guma. Tutaj mamy takie dodatki, turkusowy zapiętek z takim fajnym pomarańczowym neonowym em, dodatkiem do zawieszania. Nie ma na nich żadnego loga, oprócz takiego małego tutaj napisiku z jednej strony. A, jeszcze na języku jest, na języku, ale nie jest to bardzo widoczne. No i z tyłu gwiazdka. No i słuchajcie, bardzo mi się podobają te buty. One w ogóle tak z daleka tu przypominają takie hip-hopowe, taki krój hip-hopowy. Pamiętam, że dawno, dawno temu ja chodziłam w takich butach. Mój mąż chodził w takich butach, one były takie rozczłapane, szerokie, na każdą płetwę się nadawały. No i słuchajcie, co tutaj jest wyjątkowego w tych butach, to pianka. W środku mamy piankę, tu wam pokażę. W środku mamy memory piankę, która ym, zapamiętuje stopę, która zapamiętuje e, jakby kształt stopy. Boże, jak teraz wkładam tutaj palucha i dociskam tą piętę, to ta pianka tak fajnie, tak pomalutku się obniża i zostaje, zostaje na chwileczkę. I dopiero, i dopiero jak zabieram palca, to ona nadal zostaje, nadal zostaje, nadal zostaje. O, i teraz dopiero się wyrównuje. Nie wiem, czy wy to zobaczycie. Bardzo bym <laughs> chciała wam to pokazać. Może zobaczycie to na przebitkach. Spróbuję wam to jakoś pokazać na przebitkach. No po prostu niesamowita rzecz. Po prostu stopa w tych butach czuje się jak w piance i tutaj yy, przy palcach, i tutaj przy yy, Przy pięcie, no po prostu niesamowicie amortyzuje tą stopę, niesamowicie ją odbija. Jest mega, mega wygodne. Minus tych butów jednak jest taki, że one tutaj trzymają. Tutaj są dosyć takie mm, zabudowane, takie powiedziałabym, e, nie wiem, to jest taka dodatkowa guma. I ta guma tak tutaj trzyma i tak jakby ściska. No czuję ten ścisk właśnie na wysokości palców, właśnie tam zaraz jak się zaczynają palce i e, być może jest to do rozchodzenia, być może jest to do rozczłapania. E, no w każdym razie teraz mi jest niewygodnie i to jest jedyny minus tych butów. Dajcie znać, jak wam się podobają. Mi się bardzo podobają. No gdyby nie ten przód, to bym je na pewno zostawiła, bo ja uwielbiam białe buty. Białe buty się zawsze i wszędzie przydadzą. E, nie muszą być bardzo e, oczojebne, nie muszą bardzo zwracać uwagę, no ale same powiedzcie, po prostu ta podeszwa tak czy siak zwraca na siebie uwagę. Jest, dodatkowo jest taka bardzo gumowa. Jest taka bardzo gumowa i w ogóle nie ślizgawa, tak jakby wiecie, no czuć, że e, nie wypieprzycie się w tych butach. Po prostu jest gumowa podeszwa, porządna, nie taka ala plastik, no i ta pianka. Cudo. Cudo, bardzo wam polecam. Jeśli macie szczuplejszą nogę niż ja, to bardzo wam polecam. Kolejne butki, które sobie zamówiłam, które myślałam, że będą dobre i również są z Big Stara, to są e, klapeczki. E, czy ja wam powiedziałam, ile kosztowały te sneakersy Big Stara? Sneakersy Big Stara kosztowały sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, czyli siedemdziesiąt złotych. I teraz kolejne buty Big Stara. Mam tutaj czerwone klapeczki, również rozmiar trzydzieści dziewięć, one kosztowały czterdzieści złotych, czyli trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. I one prezentują, <laughs> i one prezentują się tak. Na jednym jest napisane Big, na drugim jest napisane Star. E, I muszę wam powiedzieć, że hmm, jestem troszeczkę zawiedziona. Spodziewałam się czegoś innego, spodziewałam się czegoś lepszego. A tutaj mamy e, taki plastikowo-gumowy dół, właściwie bardziej plastikowy, także e, te klapeczki są w takiej jakości jak podróby Crocsów, jak e, nawet nie jak kuboty, bo po prostu kuboty mają gumowy dół, e, a to jest taki właśnie plastik, taka podróba Crocsów, takie po prostu, taki po prostu bazar. Dodatkowo wykonanie też pozostawia wiele do życzenia. Tutaj możecie zobaczyć klejenie, e, które no nie za ładnie się prezentuje, jeśli chodzi o e, buty e, markowe, buty Big Stara. Także myślałam, że będą fajne, absolutnie, nawet dwa palce mi tutaj nie <laughs> wejdą. Jest bardzo mało miejsca, plus dodatkowo tu jest, to jest guma, więc ona się za bardzo nie rozciągnie. Ona jest taka dosyć sztywnawa, więc no niestety Tym klapeczkom mówię zdecydowane nie. Kolejne buty, tutaj już mamy markę chyba Answear. No Answear po prostu, skoro tutaj piszę Answear. Nie wiedziałam, że marka Answear ma również swoje ciuchy i jak możecie zobaczyć, mam tutaj koturny. Koturny właśnie marki Answear, rozmiar trzydzieści dziewięć, cena trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, także mega pięknie wykonane, z takiego tutaj eko zamszu, super mięciutka podeszwa. Zapinam się w nich co prawda na ostatnią dziurkę, ale myślę, że nie byłoby problemu zrobić tutaj dalej dziurki i wtedy one byłyby super. Zapinane są tutaj dodatkowo na, na taką klamerkę, która jest na gumce, także dodatkowo super. No ta podeszwa jest taka właśnie jakby półokrągła, tak pięknie wypro-, wyprofilowana, ten przód jest tak pięknie wyprofilowany. Tutaj mamy miejsce na, na palce, te palce mi tutaj wejdą, także idealnie, jestem bardzo, bardzo zadowolona. No i są bardzo wygodne, no ja uwielbiam koturny, to są jedyne buty na podwyższeniu, które ja mogę nosić w tym momencie. No też nie czarujmy się, ta <laughs> wygoda już mi tak weszła w krew, że no po prostu nie zamierzam się katować ubieraniem szpilek, ubieraniem butów na jakimś super wysokim obcasie, więc stawiam na wygodę i na to, żeby to jednak wyglądało. Więc e, takie butki wydaje mi się, że będą pasowały do wszystkiego. Ja mam koturny czarne, e, czy koturny, no właśnie na klocku, na takim dosyć szerokim klocku, który sprawia, że ja czuję, że jest bardzo, bardzo wygodnie. No ta platforma też sporo nam tutaj daje, no więc są prze, przecudowne. Paluchy wam tutaj wejdą, e, tutaj sobie zapniecie, jest sporo miejsca, no i ten welur, no nawet bym powiedziała, że na taką ciepłą jesień one będą, no prezentowały się mega. Dajcie znać, jak wam się podobają. Kolejne buciory, kolejne sneakersy, które wam tutaj dla was to są dopiero balenciagi. Takie, takie czarne sneakersiki a la skarpeta z białą podeszwą, e, z biało-czarną podeszwą, z takim tutaj, em, z takim tutaj gumowaniem jakby. Właśnie one mają przypominać te słynne balenciagi. E, I mam tutaj rozmiar trzydzieści dziewięć, e, to jest em, marka Phil Answear, tak one się nazywają, Phil Answear, e, i kosztowało siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, czyli osiemdziesiąt złotych. No i słuchajcie, przymierzyłam je i są dobre, są dobre, także szeroka stopa tutaj wejdzie, chociaż tak naprawdę to one się wydają dosyć smukłe i dosyć takie malutkie, to jest rozmiar trzydzieści dziewięć. No wsuwa się jak skarpetki, po prostu ubiera się jak skarpetki i uczucie jest tak, jakbyście chodzili w skarpetkach, które mają od dołu przyczepioną podeszwę, więc tak wyglądają. Wydaje mi się, że mega oryginalnie, mega elegancko, do jakiejś właśnie nawet sukienki bym je ubrała.
Tak na przełamanie. Super się tutaj rozciągają, możecie zobaczyć, wejdzie tutaj naprawdę szeroka kostka e, i wszystko ładnie się e, układa. Plus dodatkowy za, e, za podeszwę. Podeszwa jest po prostu niesamowita, możecie zobaczyć, ona wygina się na wszystkie strony. No w tą stronę wiadomo, że się wygina, ale w tą... Zobaczcie, ja nie wkładam w ogóle praktycznie siły w to, a ona się wygina na wszystkie strony, jest super miękka, super piankowa i naprawdę elastyczna, naprawdę, ee, naprawdę komfortowa. No po prostu, no po prostu jestem w szoku. Zastanawiam się, czy je sobie zostawić, czy to nie jest przesada. Dajcie mi znać, czy wam się podobają, jak wam się podobają. Moja mama je zobaczyła i oszalała, przymierzyła je i stwierdziła, że chce. Chce o dwa rozmiary mniej, żeby, żeby mi zamówiła. Też tam patrzy na cenę, bo być może jeszcze coś pójdzie w dół e, w tych rozmiarach, co tam zostanie. No według mnie prezentuje się super, też dajcie mi znać, jak one wy- wyglądają na mojej e, stopie. Trochę się obawiam tego, że tutaj e, ta gumka będzie ściskać mocno kostkę, ale z drugiej strony, czy ja wiem, czy jakoś czuję wielki ucisk? Jest po prostu tutaj ta szeroka guma, e, nie jest po prostu, nie wpija się w ciało, tylko po prostu okala tą stopę. No nie wiem, dajcie mi znać, dajcie mi znać, ja po prostu oszalałam na punkcie tych butów. Kolejne buty to są espadryle i no ja się nie poddam. Dopóki nie znajdę espadryli, które będą dobre na moją stopę, to ja się nie poddam. Będę walczyć, będę sprawdzać e, i będę wam o tym informować. E, I dzisiaj mamy na tapecie kilka też espadryli. E, no i mam tutaj espadryle słomiane, rozmiar trzydzieści dziewięć, e, marka Answear, cena czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. No czyż nie są cudne? Czyż nie są cudne? Czyż nie są wspaniałe? Czyż nie są bio i eko? Dół mamy tutaj przejechany sznurkiem, góra tak jakby jest zrobiona z takiej trawy albo ala słomiana, no po prostu przepiękna, plus tutaj góra ozdobiona muszelkami i takimi frędzelkami od tej strony, no i czubek zakończony również takim kordonkiem. Oczywiście z, pod spodem mamy dodatkową gumę, która nam tutaj chroni te buty. W środku mamy mięciutką podeszwę, mięciutką wkładkę, bardzo przyjemną, no ale moja stopa nie wejdzie. Moja stopa nie wejdzie. Te butki prezentują się wspaniale, naprawdę tak boho, naprawdę tak wakacyjnie. Myślę, że do takiej wakacyjnej stylizacji letnich, no po prostu ideał, ideał. No niestety nie dla mnie, niestety nie na, nie na szerokie stopy. Niestety. To w ogóle, w ogóle przychodzą w takich pięknych W pudełeczkach te buty, także żeby nie było, nie są pakowane w jakieś bazarkowe folie, tak jak ostatnio opowiadałam wam, że nie podobały mi się opakowania z Bonprixa. Jeśli jeszcze nie widziałyście filmiku, w którym mierzę buty z Bonprixa, to link zostawię wam tutaj. No ale dobrze, przejdźmy do kolejnych butów, przejdźmy do kolejnych espadryli. Mam tutaj srebrne, srebrne espadryle w rozmiarze trzydzieści dziewięć, też marka Answear i cena czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Srebrne, czyli do wszystkiego ja lubię srebro, możecie zobaczyć, tu mam takie eko, taką eko skórę. E, tutaj są u góry tak wycięte, z takimi właśnie wycięciami a la lordsy. E, mamy tutaj słomkę, zabezpieczenie pod spodem gumowe, no i przód taki właśnie też słomiany. No i stwierdziłam, że no kurczę, jest tu sporo miejsca, prawda? I są takie dosyć wysokie, wysokie w podbiciu, więc stwierdziłam, że mogą być dobre na moją stopę. Niestety nie są. Niestety moja stopa nie wejdzie. Dodatkowym minusem, który tutaj widzę, to widzę środek, który jest bez wkładki. W środku mamy tak jakby słomę i zakładanie tych butów to była katorga. To była jedna wielka katorga. Także w nich absolutnie się nie da chodzić z bosą stopą. Myślę, że założenie jakichś, jakichś cienkich skarpetek może powodować to, że one będą wyzaciągane, że, że one będą po prostu tutaj, yy, nawet, nawet może po prostu polecieć w nich dziura yy, przez to, że w środku po prostu jest słoma. Dlaczego oni tutaj nie dali yy, wkładki? Powinni dać wkładkę choćby taką, jaka jest tutaj, a w środku mamy słomę, jest to nieprzyjemne, yy, nieprzyjemnie szura po stopie i, i, i jestem ogólnie na nie. No, no wystarczyło wkładkę włożyć do środka. Także do tych espadryli moja stópeczka również nie wejdzie. Także espadryle odkreślam ee, i spróbuję w przyszłym roku. Zostały nam dwie ostatnie pary butów i pierwsza para, która również jest na mnie za mała. Bardzo chciałam, żeby były dobre. To są klapeczki. Takie klapeczki również słomiane z takim żółtym kordonkiem. E, One są również w rozmiarze trzydzieści dziewięć, marka Answear i kosztowały trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. No poluję na takie klapki, no chciałam takie klapki, które nie będą gumowe, które będą się ładnie prezentowały, które nie będą po prostu takimi flip-flopami plażowymi. No i one właśnie takie są. Tutaj mamy słomkę, mamy bardzo miękką tutaj podkładkę. Tutaj mamy tą górę w przepięknym właśnie takim kordonkowym zakończeniu. No i pod spodem mamy oczywiście gumę, która nam to wszystko bardzo ładnie e, ochrania. No i kurczę, wielka, wielka szkoda, tak jak mówiłam, no po prostu dwa palce mi się tu zmieszczą i to jest wszystko. Wielka szkoda, no prezentują się naprawdę pięknie i już je widziałam e, do sukienki jednej, drugiej, trzeciej, czwartej, do spodenek. No po prostu one nie wyglądają plażowo, one nie wyglądają tak e, właśnie flip-flopowo, japonkowo, e, piaskowo, że tak powiem, codziennie, tylko naprawdę można iść w nich w miasto i prezentują się i um, są wakacyjne, są takie letnie, mają taki letni vibe, no ale to już troszeczkę inaczej wygląda, także wielka, wielka szkoda. E, tutaj również moja girka nie wejdzie, także te butki odsyłam. Tu mi się tutaj, tu mi się taka wielka wieża e, buduje po lewej stronie i ostatnie buty, nad którymi się zastanawiam, do których potrzebuję waszej opinii i waszej porady, to są butki, klapeczki oczywiście, Big Stara białe. Takie. E, mamy tutaj rozmiar trzydzieści dziewięć, oczywiście marka Big Star i one kosztują pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. E, I bardzo chciałam takie klapki. Po raz kolejny, e, jak widzicie, już nie zamawiam flip-flopów, tylko chciałam coś takiego miejskiego. No to są klapki właśnie takie wydrążone, takie właśnie em, dopasowujące się jakby do stopy, takie no coś innego. No i tutaj mamy zastosowane coś takiego jak japonka. Japonka z takim tutaj, nie wiem czy to jest, czy to jest skóra, czy to jest imitacja skóry, no ale coś takiego ala skórzane. No i tutaj mamy pasek, plus ten paseczek jest, moje drogie, regulowany. Ja pierwsze to, co sobie poregulowałam ten paseczek i wejdzie, wejdzie moja stópka w te klapeczki. One tutaj dodatkowo są um, ozdobione takimi jakby, um, takimi jakby kamyczkami, ale tak teraz patrzę, że znowu słabo jest to wszystko wykonane. Wszystko się, wszystko się rusza, te kamyczki się ruszają. Te kamyczki są zatopione w, w, w tej słomie, ale tak wam teraz pokażę. Nie wiem, czy wy to zobaczycie. O, zobaczycie, bo jest to właśnie w tej stronie, tutaj. Tutaj e, te kamyczki są po prostu jakby upaćkane e, tak jakby klejem, zostały zatopione, e, przyklejone do tej słomy, ale są tak upaćkane tym klejem, że to po prostu wygląda ohydnie. I tak teraz to dopiero zauważyłam, że pasowałoby ściągnąć ten klej z wierzchu i jakoś to wyczyścić, no bo to wygląda, to jest po prostu bazar, bazar, o co chodzi? Halo, Big Star, o co chodzi? Co to jest w ogóle?
O co chodzi? W każdym razie nie podoba mi się ta płachta. Wydaje mi się, że jest tutaj za dużo tego materiału. E, ten materiał tak dziwnie się mm, układa między palcami. Nie wiem, dajcie mi znać, czy macie coś podobnego. Widziałam już nieraz właśnie ten typ e, klapek, e, właśnie z taką płachtą tutaj między, między palcami. Nie wiem, e, czy mi to nie będzie przeszkadzało. No i kurczę, zastanawiam się. Zastanawiam się, bo bym je zostawiła. Są e, wygodne, są miękkie. E, tutaj moja noga się mieści, są w kolorze białym, więc będą pasowały do wszystkiego. Ja w klapkach bardzo dużo chodzę, właściwie to jeśli wchodzę w maju w klapki, to nie wychodzę w nich do października, po prostu z nich nie wychodzę do października, cały czas w nich śmigam, cały czas w nich żyję, więc zostawiłabym sobie je, ale z drugiej strony nie podobają mi się wykończenia, nie podobają mi się to, jak są tutaj wykonane, jak są zalane te kryształki i no i nie podoba mi się ten przód tutaj właśnie za bardzo, po prostu bardziej bym to obcięła. Wzięłabym nożyczki i obcięłabym, zostawiłabym mniej tego materiału. Dajcie mi znać, co sądzicie. Zobaczycie też na mojej stopie, jak to się prezentuje, zostawić czy nie zostawić, czy po prostu e, szukać dalej. Spokojnie, sezon nam się kończy, także poszukiwania tego typu butów będę musiała zacząć w przyszłym roku. I to już wszystko. Wszystkie buty, które miałam wam dzisiaj do pokazania, całe dziesięć par ze sklepu Answear. Dajcie mi znać, które z nich wam się najbardziej spodobały. Oczywiście, że e, sneakersy, oczywiście, że adidasy będą pasować na każdą stopę. No wiadomo, że jedne są bardziej dopasowane, drugie są mniej dopasowane. E, Z tych adidasów najmniej chyba em, dopasowane były Big Stary niestety. Znowu mamy tutaj e, marka Big Star. Mimo że miały świetną piankę, no to z przodu odczuwałam jednak to, ten ucisk już przy mierzeniu. Być może się rozklapciają, być może się rozchodzą, ale no miałam taki dyskomfort, że jeżeli już przy decyzji o kupnie one są na mnie niewygodne, coś jest nie tak, no to ja rezygnuję, ja po prostu muszę mieć wygodne buty e, i nie mogę sobie tam gdzieś w głowie wymyślić, że a, one się rozchodzą, one później będą wygodne, ale na początku będą niewygodne i będą mnie denerwowały i będą mnie obcierały i Bóg wie co jeszcze. Reszta była wygodna. E, jeśli chodzi o sneakersy, e, no i tak, no i dajcie mi znać, podpowiedzcie mi, co z tymi białymi, dajcie mi też znać, czy zamawiacie w Answear, co zamawiacie, jeśli macie jakieś podpowiedzi, to bardzo chętnie piszcie w komentarzach, wszystkie będę czytała. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeśli filmiki z mierzeniem butów też wam się podobają. W najbliższym czasie już pewnie pojawią się buty, botki już takie jesienne, kozaki, co powiecie o kozakach w tym roku? Nie wiem, jak to się będzie prezentowało z kozakami. E, bardzo często też mnie pytacie o sklep Yours. E, ja w Yoursie bardzo e, dawno nie zamawiałam. Wiem, że jest mały problem, jeśli chodzi o wysyłkę, no bo tu tutaj Brexit, więc nie do końca wiadomo, e, jak to zamawiać, jak to zwracać, więc na razie sobie odpuściłam, chociaż wiem, że tam mają jedne z lepszych kozaków na szeroką nogę, na szeroką łydkę, także będziemy widzieć. Zapraszam Was do moich social mediów, zapraszam um, na Facebooka, na Instagrama, na bloga, na mój drugi kanał vlogowy. Na moim drugim kanale vlogowym się dzieje, jest metamorfoza e, sypialni e, i no i polecam Wam, żebyście tam byli. Zachęcam Was, żebyście tam byli ze mną w moim codziennym życiu. Na dzisiaj to było wszystko. Mam nadzieję, że czymś Was zainspirowałam, że coś Wam pokazałam. Dajcie znać, czy też buszujecie po wyprzedażach, czy też jeszcze e, kombinujecie i czatujecie na fajne kąski na wakacje i na lato, na przyszły rok. E, na dzisiaj to wszystko. Ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!